Siemanko YouTube, dzień dobry, witam serdecznie. Jutro wielki dzień. Mamy dostać patcha do Cywilizacji siedem o numerkach jeden kropka dwa kropka dwa, który ma być największym, jakiego do tej pory dostaliśmy. Pytanie tylko, czy będzie na tyle dobry, żeby przyciągnąć graczy, którzy już przestali grać w Civkę, lub zatrzymać tych, którzy jeszcze grają, ale są troszeczkę znudzeni. Dlatego dzisiaj zobaczymy, czy da się w ogóle Cywilizację siedem uratować. Nie wiem, aczkolwiek się domyślam.
Can Civ seven be saved? This seems to be one of the biggest questions in the Civ community right now, and there are two dominating arguments in the conversation. Number one, this happens with every Civ game. People will eventually stop being dramatic and get over it,
Tak, każda kolejna cy- część cywilizacji rzeczywiście miała tak, że wychodziła i że ta jest do dupy, gramy w tą starą, ale żadna cywilizacja jeszcze nie zmieniała tak fundamentów rozgrywki, jak zrobiła to Civ siedem. I z jednej strony można by powiedzieć, no bo przecież nie będziemy grali ciągle w to samo, bo ileż można. Chodzi mi o to, że musieli w końcu odbiec od tego, od swoich założeń, które mieli, ale pytanie, czy oni zrobili to w sposób dobry, czy gdzieś nie przesadzili przypadkiem, jeżeli chodzi na przykład o te dynamiczne epoki, że mamy trzy minigry i mamy narzucone niektóre rzeczy. No właśnie, biorąc pod uwagę to, jakie zmiany mamy w tym patchu, który jutro wyjdzie dostać, czyli wyłączenie tych punktów spuścizny, wydaje mi się, że troszeczkę oni sami zdają sobie z tego sprawę, że popłynęli aż za bardzo z tymi zmianami.
and Civ seven will be very popular. And number two, the game is crap, and it always will be crap. Now in this video, I'm gonna show you the compelling evidence for both of these arguments, so,
Czy dla, w ramach sprostowania, gra jako gra crapem nie jest. Jeżeli bierzemy ją jako kontynuację serii, co już powtarzam się wielokrotnie, ale wydaje mi się, że po prostu muszę to mówić, bo nowi widzowie też oglądają jakby te filmy, no to jako kontynuacja jest po prostu do dupy i wymaga usprawnień, żeby po prostu to wszystko trzymało się kupy, a nie, że gramy sobie w totalnie jakby inną grę. Bo wiecie, cywilizacja siedem, cywilizacja sześć, ale cywilizacja cywilizacji nierówna, jak się okazuje.
so that you can make your own decision. And I'll also give you my take on whether Civ seven can be saved. I'm Alex, I am a grumpy Yorkshireman who makes Civ videos like this every single week.
No dawaj. Alex.
I love chatting with you all in the comments, so let me know what you think, and let's talk about the future of Civ seven.
Happiness to every Civ game.
This is kind of the perfect time to make this video because we recently had some huge news on the topic. And if you are one of the people that think that what is happening with Civ seven is just the normal process for a Civ game, you might feel like the upcoming June patch actually gives you
Czy to jest normalny proces, jaki dotykał każdą civkę? No kurde, ale ileż można? W sensie, dlaczego jak mamy już dwa tysiące dwudziesty piąty rok i gaming jest zupełnie na innym stadium rozwoju niż był w latach no dwa piętnaście, jak Civka sześć wychodziła, no to to wszystko powinno jednak być usprawnione, nie? Tym bardziej, że no zrobili tyle części tej cywilizacji, to powinniśmy dostać produkt bardziej dopieszczony, przynajmniej takie są nasze jako konsumentów zadania. Ja wiem, że wydawcy tam cisną od góry i najprawdopodobniej ludzie w ogóle nie mający nic wspólnego z tworzeniem gier, czy wymyślaniem tego, tylko liczących pieniążki i zarządzający ogólnie budżetem, tam ich pewnie mogą cisnąć, no ale to jak już cisną, to niech ten zamysł będzie jakby, wiecie, sprawny.
your argument some credence. Now, the reason for this, and I touched on it in my last video, is that it's the first time that FIRAXIS have really acknowledged some of the big problems that a significant chunk of the player base feels the game has. In particular, FIRAXIS have now acknowledged that there's work to do on areas of the game, including age transitions, which they say can feel abrupt, game replayability that needs more depth, and that there's room for improving the player's sense of empire identity and continuity through a multi
Z tych trzech punktów w sumie Age Transition can feel abrupt, no zgoda, no ciężko się nie zgodzić z tymi punktami, co nawet samo FIRAXIS sobie wypisało w przypadku tego preview patch notesów, to nazwijmy, ale najważniejsze wydaje mi się, że game replayability, replayability, nigdy nie wiem, jak to poprawnie przeczytać, potrzebuje większej głębi, ale to, ten punkt drugi jest ściśle też związany z punktem pierwszym. Jak mogliby zwiększyć regrywalność? Na przykład gdyby dodali, znaczy podstawowe, podstawowe jak podstawowe te funkcje, ale na przykład powiedzcie mi, nie brakuje wam wielkich ludzi? Ktoś może teraz napisać w komentarzu, że ale przecież wielcy ludzie są. No dobra, ale nie do końca tak jak w poprzednich częściach. Mamy je dostępne tylko i wyłącznie w poszczególnych cywilizacjach, a co z cywilizacjami, które ich kurde nie mają? Aktualnie próbuję rozgrywkę zrobić, wiecie, zrobić sobie wyzwanie, nagrać to wszystko, zmontować, że buduję wszystkie cuda w epoce antyku i gram tam Egiptem. Egipt ma tych swoich specjalnych wielkich ludzi, którzy spełnią się losowo i do losowości jakby nie mam problemu. Mam problem z tym, że jak fajnie jest posiadać wielkich ludzi i jeszcze jakieś bonusy danej cywilizacji i właśnie tych wielkich ludzi mi osobiście ekstremalnie brakuje w innych civkach. Można by powiedzieć, no dobra, no to wystarczy, że oni tych wielkich ludzi wprowadzą do innych cywilizacji. Otóż nie do końca, ponieważ wielkich ludzi robimy dopiero jak mamy zrobioną specjalną dzielnicę, pełną. Specjalna dzielnica, pełna dzielnica składa się z dwóch budynków specjalnych dla danej cywilizacji.
I tu uwaga, nie każda cywilizacja ma właśnie specjalne dzielnice, więc tutaj jest jakby problem, który leży głębiej w samej mechanice i zamyśle cywilizacji siedem. I tu może być problem. Odpowiadając na pytanie, czy może być uratowana, właśnie takie mankamenty jak specjalne budynki mogą być problemem, bo póki każda cywka nie ma czegoś takiego u siebie, tym będzie ciężej zrobić, żeby daną cywką można było na przykład grać przez wszystkie epoki. Zakładamy scenariusz, że FIRAXIS dochodzi do wniosku, e, dobra, faktycznie ludzie chcą mieć możliwość, dodamy im, możecie, możecie wybrać, czy chcecie sobie grać jedną cywilizacją od antyku do nowożytności, czy tam jeszcze tych kolejnych epok jak wyjdą, czy chcecie sobie cywilizację zmienić, tak jak to miało miejsce na przykład w Humankindzie. Wydaje mi się, że takim czymś pomiędzy będzie, że to my decydujemy, kiedy przechodzimy jakby ten etap, wiecie, dalej, że tą cywilizację musimy sobie zmienić, bo coś mi mówi, że nie będą w stanie przez mechaniki cywilizacji siedem wprowadzić właśnie tego, że gram sobie jedną do samego końca, ale oczywiście mogę się mylić.
Age campaign. Now, I did translate that into proper Yorkshire last time. Basically, I don't think age transitions are working that well, there's too much change, and Civ switching is very controversial. Crucially, they've said that they are listening to fans and are gonna try and fix these issues. And even better, they've actually taken some action. It's not all just hot air, because they're gonna give players the option to turn off legacy paths for what they call a full sandbox-styled game. Everybody loves a free update, right? Like, I like anything that's free, to be fair. But why do some players think that this is more than that? Why do they think that this is the start of the road to redemption for Civ seven? Well, it's pretty simple, really. They think that this update is hopefully the first small step of many, an indication that Civ seven will move radically towards giving options to and reconciling players who don't want to be confined by the radical changes that FIRAXIS have said haven't quite landed in their current
Nikt nie lubi ograniczeń, no powiedzmy sobie szczerze. I te samo zrezygnowanie ze ścieżek, znaczy z tej ścieżki spuścizny nie rozwiąże tego problemu nadal, bo i tak w epoce nowożytnej będziemy mieli tą, no musi być ta ścieżka, bo musi być jakiś win condition, no nie? I idąc dalej, same epoki wprowadzają ograniczenie w postaci ilości tur. I teraz paradoks tego jest taki, że antyk trwa sto czterdzieści pięć tur. W cywilizacji sześć mogliśmy w sto czterdzieści pięć tur nawet no, do dwustu liczmy zakończyć rozgrywkę, wygrać, prawda? Więc wyłączenie tej drogi spuścizny, tej ścieżki spuścizny, no to będzie takie delikatne liźnięcie tego braku poczucia sandboxowości na dłuższą metę i tak no po prostu będzie za mało.
So maybe this is the start of a utopian future for Civ seven, maybe this is where everything starts turning round, but some of you definitely disagree with that, so let's take a look at the counter-arguments.
Utopijnej przyszłości. <laughs> Że nie da się uratować jako kontrargument.
The first one is that this is in no way a normal level
Tutaj jak był ten cud pokazany, to jest chyba Kilimandżaro w ogóle, ta nawet jest napisane. Z cudami jest tak, że jest ich zdecydowanie za mało. Za mało się ich spawni na tych mapach i nie wiem, czy to jest związane stricte z wielkością map. Wydaje mi się, że nie do końca, ale tak średnio dostajemy je trzy na kontynent przy dobrych wiatrach, nie? Nie pamiętam dokładnie, ile było w Cywilizacji sześć, ale w Cywilizacji sześć jakoś częściej je się znajdowało i radocha z tego była większa. Tutaj jak odkrywam cud, no jak gram y, Izabelą, no to wiadomo, że dostajemy sobie jeszcze z tego względu dwieście golda za odkrycie, czy tam sto, plus jeszcze możemy sobie z tego czerpać profity dwukrotnie większe, jeżeli tam sobie założymy miasto. No ale nadal wydaje mi się, że jest tutaj po prostu tego za mało. I nie są aż tak jakoś spektakularne. Nie wiem, z czym to jest związane. Wizualnie one przecież ogólnie są ładne. Może przez to, że są bardzo podobne te góry do siebie, ale z drugiej strony jak góry rozróżnić.
no way a normal level of backlash to a Civ game. Yes, I completely get that Civ five and Civ six had their critics, and things in some ways did follow a similar pattern, but let's remember, I made a whole video highlighting just how bad the response to Civ seven has been. Let's not forget, its reviews are really bad, and the player base count, well, it's horrible. It's absolutely horrible compared to where Civ five and Civ
Dla przypomnienia, bo musi być jeszcze nie było, liczba graczy w Cywilizacji siedem jest mniejsza nawet niż liczba graczy w Cywilizacji pięć. Okej, odhaczone.
six were at the same point in their life cycle. Undoubtedly, this does come in part from a dislike of some of the game's new features, and therefore things like giving players the option to disable legacy paths will reconcile some fans over time, but a lot of players would point to the issues running far deeper than something a few moderate amendments can fix.
Znaczy, raczej głównie z tego.
In fact, if FIRAXIS want to reconcile the gameplay with a much bigger portion of the fanbase, they'll need to be very radical. I ran a poll on my channel and nearly seventy percent of the community said that Civ switching is
Dobra, tu się zatrzymajmy na moment. Załóżmy hipotetycznie, że nie ma swapowania cywilizacji, że nie wybieramy sobie innych ciwek. Ok? Załóżmy taki scenariusz. No bo Ciężko im też może być zrezygnowanie całkowicie z tego, ponieważ mamy dziesięć cywilizacji w epoce antyku, dziesięć w eksploracji, dziesięć w nowożytnej i musieliby robić tak, że te cywilizacje jak swapa nie ma, no to że te, co są w eksploracji, można nimi grać też w epoce antyku i potem w epoce nowożytnej. Za dużo jebania by mieli, innymi słowy. Dobra, załóżmy, że to jest. Okej. Załóżmy, że nie ma y, swapowania cywilizacji. To nadal pozostaje kwestia handlu, czy tam dyplomacji bardziej. I wydaje mi się, że to tam bardziej jest problem tej dyplomacji, czy tam no w dyplomacji, w handlu wiecie co jest pięć, że wysyłamy sobie cholernego handlarza po prostu do miasta, które jest w zasięgu, klikamy handluj i my po prostu handlujemy. Zdobywamy te surowce, które tamto miasto posiada. Jak prowadzimy wojnę, no to niestety możemy jedynie się wymienić, że bierzemy pokój, ty mi dajesz miasto, ja się zgadzam na pokój. Albo na odwrót, ja tobie daję miasto i ty się zgadzasz na pokój. Albo po prostu zgadzamy się na pokój i zachowujemy się, jakby wojny nigdy nie było. I to mi się wydaje, że jest jedno z największych bolączek, bo to idąc dalej, niweluje troszeczkę to, żebyśmy mogli mieć wielkie dzieła, które były w Cywilizacji sześć, tak? I muzea. Mogliśmy się tymi wielkimi dziełami, dziełami wymieniać, jeżeli chcieliśmy, za złoto, za jakieś inne przedmioty, za artefakty. Tutaj tego no niestety nie ma. No i raczej jak oni tego nie ruszą, a wydaje mi się, że nie ruszą, bo gdyby ruszyli, no to musieliby jakoś wtedy zmienić zarządzanie tymi surowcami, jakie mamy aktualnie. To zarządzanie surowcami akurat samo w sobie jest całkiem spoko, że wiecie, one dają dodatkowe bonusy, nie? Tylko szkoda, że my tym nie możemy handlować. A gdyby zrobili tak, że możemy tym handlować, jak oddajemy dany surowiec, to już go wtedy nie możemy używać w mieście. No?
Actually stopping them playing Civ seven. Now, of course, this isn't a complete reflection of the Civ player base, I'll be the first to admit that, but I'm not sure the headline number matters that much. In fact, what matters is that it shows the level of negative feeling there is about the Civ switching feature. Giving players the option to disable legacy paths is one thing, but giving them the
Ja się pytam, gdzie są ci wszyscy recenzenci, którzy dawali ósemki, dziewiątki, nie wiem, czy ktoś dziesiątkę dał, czy nie, chyba aż tak nikt wysoko nie poleciał, ale gdzie są ci ludzie, co tak mówili, ja pierdolę, najlepsza po prostu cywilizacja pod słońcem. Gdzie są ci youtuberzy, którzy mówili, że to jest najlepsza po prostu, ach, outstanding, super excited, fucking kurde gierka, że a, monitor lizać, no. No gdzie oni są? No, no co, no, no nie grają na razie najprawdopodobniej, też sobie odstawili i zrobili przerwę.
the option to disable Civ switching to play a full game of Civ seven as one Civ is a completely different thing. Just think how much work would be needed to redesign every civilization.
to redesign all the gameplay features around civilization switching. That would be huge. Now, maybe they'll do it, but it would be a huge U-turn. It would potentially be the biggest U-turn they can make with Civ seven. So at this point, I think it's unlikely, and therefore reconciling all the players that are disgruntled with these changes is not gonna be easy.
Ja nie, nie zrobią tego.
Moreover, the people that paint this picture would say that reconciling the gameplay changes is only half
Nie, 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 nie ma szans. To brzmi pięknie, ale tego nie zrobią, bo to jest za dużo by było zmian po prostu do wprowadzenia. To już lepiej byłoby chyba grę od nowa napisać, tak mi się wydaje. Yy, <laughs> Mogliby zrobić tak, że rzeczywiście, ej, fani Civilization, Civilization fans, o, zmieniamy nazwę gry, to już nie będzie Cywilizacja siedem, tylko będzie Cywilizacja siedem, tam Dynamic Civilization, znaczy tfu, cywilizacja po prostu, jako spin-off, tak? Tak jak ta gra na, na PlayStation, co, co wyszła też. A tak naprawdę teraz bierzemy się od nowa za Cywilizację osiem i zobaczycie ją za, czy tam za Cywilizację siedem pełnoprawną i zobaczycie ją za no, pięć lat na przykład, nie? Nie, no, nie ma szans. Z, za dużo kopii się sprzedało niestety, więc niezależnie od tego, jakie są opinie i ile graczy gra, to o nim będzie teraz zależało na tym, żeby D L C-ka yy, sprzedać. Chyba że, chyba że oni to sobie od początku przemyśleli. Mówili, ha, zmienimy grę tak, że wszyscy się wkurwią, kupią, bo są wygłodniali, bo minęło dziewięć lat od ostatniej cywilizacji i wszyscy fajnie się rzucą na tą siódemkę, zaprezentujemy im na tych panelach, że to wygląda zajebiście, powiemy, że będzie dopracowany user interface, że on się zmieni, że wszystko będzie tutaj dopięte na ostatni guziczek. A potem oni to kupią, zagrają, wkurwią się na nas i będą chcieli zmian. My te zmiany będziemy stopniowo wprowadzać, ale tak naprawdę już wszystko mamy przygotowane w D L C. Wszystko to, co oni by chcieli, już tam będzie czekało. I potem my im to zaprezentujemy. Cali na biało wejdziemy. Wiecie, D L C, który zmienia całkowicie Cywilizację siedem, będzie miał wszystko to, co wam nie pasowało w podstawowej wersji, będzie miało handel, będzie miało dyplomację, będą mieli szpiedzy, normalnie jak jednostki, wiecie, produkowane, które można sobie pojmać i potem wymienić na pieniądze na przykład. To by było coś, nie? To ja wam mówię. No, w szoku, byłbym w szoku, szczerze.
of the battle, because compared to when Civ five and Civ six launched, twenty twenty-five is a completely different time. People are generally more divided these days when it comes to things like Firaxis' choice of leaders, and people are also really frustrated by the gaming industry, where it has become common practice to release half-baked games for ridiculous prices
Znaczy, ja bym powiedział, że jesteśmy bardziej świadomymi konsumentami. I tak jeszcze to pozostaje wiele do życzenia pod kątem tego, że jednak zdecydowana większość świadomym konsumentem nie jest. Ale i tak jest lepiej niż było. No i dostęp do informacji jest jakby łatwiejszy. Teraz wpiszecie, gdzie chcecie cokolwiek, jeszcze macie A I, którego możecie używać, z którego możecie korzystać. Więc tutaj, no, branża gamingowa nie ma lekko, ale lekko mieć nie powinna, tak mi się wydaje, jeżeli wypuszczają takie, a nie inne produkty, tym bardziej, że, no mówię, graczy jest więcej, już gaming jest mainstreamowy, więc powinni się bardziej postarać, tym bardziej, <laughs> że ceny gier idą do góry. Tak, można by mówić, że ceny wszystkiego idą do góry, spoko, ale jeżeli gra kosztuje trzy stówy, ja oczekuję, że będzie tip top pod kątem wizualnym, user interface'a i tak dalej, że nie będzie głupich bugów, że nie będzie to, wiecie, wizualnie po prostu tandetą, jakby to robiło, no, osoba nie z branży, delikatnie mówiąc.
Prices, and then do things like sell content that clearly should be in the base game as D L C. People are, in my view, way less forgiving and way more frustrated than they have ever been, and a huge chunk of the responses in my comment sections prove it. I've shown you today the two contrasting views that dominate the conversation in the Civ community right now when it comes to whether Civ seven can be saved. But I don't actually think either of them are particularly correct because, of course, the reality is far more nuanced. An acknowledgement by FIRAXIS that Civ seven has its issues and gameplay changes designed to remedy them is definitely for everybody a good starting point, and it will reconcile some parts of the disgruntled fanbase.
Znaczy, moglibyśmy się tutaj zastanowić, dlaczego w ogóle do tego doszło, że w latach dwa tysiące, znaczy w roku dwa tysiące dwudziestym piątym, gdzie on sam tutaj wspomniał, że gaming jest zupełnie na innym poziomie i bardziej rozwinięty i tak dalej, że ludzie są bardziej sfrustrowani, to czemu doszło do tego, do praktycznie powtórki z rozgrywki, w sumie do potęgi. W sumie do potęgi, bo jednak oni polecieli dalej z tymi wszystkimi zmianami i ta część jest po prostu zdecydowanie gorsza niż była szóstka w porównaniu do piątki. Chodzi mi o ilość zmian, jakie wprowadzili. Dlaczego oni się zdecydowali na taki krok? Skoro oni tak niby słuchają fanów, to były przecież głosy, żeby nie wprowadzać niektórych elementów. No po prostu były. To, że sobie ktoś napisał, że o, a yeah, I'm so excited, as you said. To, to, to nic nie znaczy. To nie znaczy, że gra będzie dobra. Przecież.
It's also gotta be said that time is a great healer, and you know what? As the game becomes more complete and goes on sale over the coming years, the player count will rise, and I do think Civ seven will have some success and of course, be saved from total failure.
No z religią. Ja pierdolę, bo teraz zobaczyłem auto, aż mi się skojarzyło z świątynią.
I do not expect that to happen. However, the challenges Civ seven faces are, in my view, way bigger and way more varied than its predecessors faced. I think it's too simple to say that this is just what happens with Civ games and that Civ seven will definitely bounce back to the point where its success matches or even exceeds Civ five and especially Civ six. I tell you what though, if FIRAXIS do pull this off and they save the game to the extent that it's the most successful Civ title yet, That achievement, as we say in Yorkshire, would be grand. If you want to see just how bad Civ seven's numbers are, watch the video on screen now.
Dobra.
Thank you for watching this one, and I'll catch
Dobra, no fajnie, fajnie, ale wnioski. Wnioski jakie są, jakie jest moje zdanie na ten temat. Uważam, że ogólnie są w stanie naprawić Cywilizację siedem. Yy, czy długa droga przed nimi? No raczej tak, chyba że będą rzeczywiście te patche z miesiąca na miesiąc coraz lepsze, bo w sumie w tym wypadku teraz dostajemy największy, więc ciężko się odnieść, bo zobaczymy, jaki będzie kolejny patch i ten. W sensie, jeżeli ten okaże się dobrym krokiem, to jaki będzie kolejny patch i za jaki okres czasu, oczywiście. Brakuje religii, muszą coś z tym zrobić, ale wspomnieli, że mają to w planach, niekoniecznie w tym patchu, ale w następnym już, że to zostanie ruszone, więc yy, myślę, że możemy być dobrej myśli, przynajmniej na ten moment, dopóki nie zobaczymy jutro yy, tego najnowszego patcha, dopóki nie zagramy sami w gry. Ale jakby nie patrzeć, i tak Endless Legend dwa nadchodzi, nowe Anno nadchodzi, Heroesi Olden Era nadchodzą, więc my jako gracze, jako konsumenci możemy sobie ponarzekać, ale i tak na koniec dnia będziemy mieli co grać. Tyle ode mnie w dzisiejszym materiale. Dziękuję za oglądanie. Jeżeli się podobało, to standardowo kciuk lub łapa w górę, subskrypcja, jeżeli jeszcze tego nie robicie, żeby ten kanał był jak największy i do usłyszenia w kolejnych materiałach Cywilizacji siedem i gier strategicznych. Na pewno słyszymy się na nowym patchu. Trzymajcie się, na razie, cześć, pa!